Cześć, dzisiaj przyszykujemy karpia smażonego. Mam filety z karpia, a właściwie filet, który będziemy musieli sobie jeszcze obczyścić, mimo że to jest filet, ale będziemy musieli się paru rzeczy jeszcze pozbyć z niego, typu ości. To zostawię sobie do wywaru. To zobaczymy, co on tu jeszcze ma z tej strony, czy nie ma. Czasami się zdarzają jeszcze łuski. Trochę go obczyścimy. I karpia sobie dzielimy na części takie, jakie chcemy do smażenia. Myślę, że takie będą ok. To musimy potraktować solą i pieprzem. Sól mam tu. Będziemy potrzebowali talerzyk, na który wysypię sobie mąkę. Myślę, że ten będzie odpowiedni. Mąka typu tortowa, pszenna. Polskie młyny, te sprawy. Mąkę mamy nasypaną. Rozgrzeję sobie patelnię. Na patelnię wlewam oliwę, a naszego karpia oprószam w mące. Myślę, że patelnia nam się rozgrzała. Karpik ląduje na patelni. Zaczynamy smażyć od skórą do dołu. Smażymy około 2-3 minut na jednej stronie, w zależności od ognia.
Karp nam się usmażył. Wyłożę go teraz na talerz. Potrzebujemy cytrynę. 4 kawałki tej 4 kawałki cytryny. Lądują na talerzyku. Karp gotowy, życzę smacznego. Możecie go podawać z ziemniakami, z pieczywem, z ryżem, z czym, na co macie tylko ochotę.